Brytyjczycy się wycofali, a Stalin powiedział: wiecie co?
O, o, o. Cześć widzowie. Dzisiaj nagrywamy drugą część testingu takisów. Tak. Ja już sobie otworzyłem. To uwaga, jemy. Tak to wygląda. Ale gruby on jest tu. Dobra, na 3, 4. 3, 4. Czekajcie. Ty, widzicie to? Jaki niebieski. I tu. Pewnie się zastanawiacie, skąd ja mam te takisy. Moja ciocia była w Stanach Zjednoczonych i ją poprosiłem o właśnie te chipsy, takisy. No i mi kupiła, nie? Ona tam była z miesiąc, to od, nie wiem, tam. Od lipca chyba jej nie było. Nie, od sierpnia, przepraszam. Ona już tak na początek, pod koniec sierpnia wróciła już. No, ostro, ostre. Nawet smaczne. A jeśli chcecie sobie po prostu kupić takie takisy, to wydajcie 20 zł przez internet. Tak, to tyle kosztuje. 20 zł przez internet. Ja widziałem, że niebieskie i czerwone 20 zł przez internet. A tak w ogóle to zastanawialiście się, bo dwa odcinki temu powiedziałem, że robię mój nowy projekt. No i chcę wam powiedzieć, że to będzie drugi sezon Ekipy X. Tak, drugi sezon Ekipy X. No i prawdopodobnie będzie piosenka. Prawdopodobnie wszystkich uczestników, ale jeszcze nie wiem.
Postaram się, żeby wszyscy byli. No i pewnie niektórzy się cieszą, że nowy sezon ekipy X będzie. A ja już wam to mówiłem, że Zuzia już nie będzie nagrywała, ale będzie miała nowy kanał. No to będzie się dużo działo. <laughs> A, i jeszcze wpadajcie na mojego TikToka i Instagrama. Instagram to oczywiście xsszot, a xsszot albo xszotFX nazywam się na Instagramie, a na TikToku nazywam się Team Królików, bo mam swój team. Widzowie, swój team mam, bo ostatnio na TikToku są popularne teamy, na przykład Team Pieseły, Chodówy, Mrożony, Bobry i TP, nie? No i ja stworzyłem swój. No i na razie mamy tylko 11 żołnierzy, ale to proszę, zaobserwujcie mnie i dołączcie do armii. Proszę was. Widzowie, a tak to ja już się żegnam. Mogę powiedzieć tylko jedno. W szkole na przykład są, czasami mogę spotkać moich fanów i ciągle na przykład najbardziej to ja spotykam taką jedną dziewczynę, którą bardzo pozdrawiam. Ona już ma ze mną autograf i zdjęcie. Ciągle <laughs> jak mnie zauważą na przykład jej koleżanki albo ona sama, to ona od razu xsszot, xsszot. No i czasami mnie to denerwuje, a czasami nie, ale chyba najczęściej mnie to denerwuje, bo oczywiście nie, ja nie obrażam te osoby, co do mnie tak podbijają. Nie, nie obrażam, po prostu mówię, że to czasami mnie to denerwuje tak dosłownie. Ale pozdrawiam wszystkich moich fanów, którzy mnie widzą w szkole, bardzo ich pozdrawiam. Tylko proszę, weźcie aż tak często do mnie nie podbiegajcie, bo ja się czuję tak zestresowany albo zdenerwowany. Dobra widzowie, to ja się żegnam. To była przepowiednia xsszota. Elo!